Uroczystości rozpoczną się w miejscu, gdzie 150 lat temu toczyły się najcięższe walki z Rosjanami, gdzie z bronią w ręku poległ kapelan II Dywizji Krakowskiej generała Józefa Hauke-Bosaka ksiądz Franciszek Przybyłowski.
Przy Bramie Warszawskiej od ulicy Kilińskiego będzie wmurowana tablica pamiątkowa ufundowana przez burmistrza miasta i gminy. Następnie przechodzimy wraz z Opatowską Orkiestrą Dętą w stronę rynku pod pomnik majora Topora Zwiazdowskiego, gdzie będzie dalszy ciąg uroczystości,
Przed pomnikiem powieszonego przez Rosjan dowódcy powstańców walczących o Opatów 150 lat temu okolicznościowe przemówienia wygłoszą miejscowi oficjele. Tam także odbędzie się ceremonia złożenia wieńców i wiązanych z udziałem Grupy Rekonstrukcji Historycznej młodzieży klas mundurowych obu opatowskich zespołów szkół i orkiestry dętej, która następnie poprowadzi uczestników uroczystości do budynku Opatowskiego Ośrodka Kultury.
gdzie będzie otwarcie dwóch wystaw. Gorzka chwała, powstanie 1863 rok, przygotowane przez Muzeum Niepodległości w Warszawie, i druga wystawa Artur Grottger, Powstanie styczniowe. I po otwarciu tych dwóch wystaw przez pana burmistrza i prezesa Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Opatowskiej wchodzimy do sali widowiskowej, gdzie będzie program artystyczny przygotowany przez młodzież z Liceum im. Bartosza Głowackiego w Opatowie oraz spektakl poetycko-muzyczny był taki rok 1863-64 w wykonaniu Grażyny Barczewskiej recytacja i Roberta Grudnia fortepian.
W ubiegłym roku Robert Grudzień razem z zaproszonymi przez siebie gwiazdami teatru i opery w całym kraju dał szereg patriotycznych koncertów opatrzonych wspólnym tytułem Każdemu marzy się wolność.
Wiele osób mi jest w jakiś sposób wdzięcznych, na przykład, że poznało Dionizego Czachowskiego, który jest na przykład kuzynem Fryderyka Chopina, że na przykład Dionizy Czachowski urodził się w 1810 roku, prawda, wtedy, kiedy na przykład Fryderyk Chopin, że matka Fryderyka Chopina i Dionizego Czachowskiego na przykład miały to samo nazwisko właśnie Krzyżanowscy. Pokazujemy właśnie, jak to było w tamtych czasach, że oni modlili się na przykład w kościołach, że na przykład śpiewali w lasach, prawda, przy ognisku, że ten śpiew ich zagrzewał, że, prawda, że bardzo często robiąc na przykład scenariusz z różnymi aktorami, bo w nim też biorą najwybitniejsi polscy aktorzy, jak Olgierd Łukaszewicz, jak Jerzy Zelnik, jak Grażyna Barszczewska, jak śpiewacy, jak Małgorzata Walewska czy Boguś Morka. Także ci najwięksi twórcy, tacy bardzo ambitni, którzy są w Polsce kojarzeni, biorą udział właśnie w tym powstaniu styczniowym.